Witam Was serdecznie na kanale Centrum Doradztwa Zawodowego dla Młodzieży w Poznaniu. Ja nazywam się Ania Sikorska i opowiem Wam dzisiaj, jak ułożyć swoją listę szkół i klas w rekrutacji do szkół ponadpodstawowych. Zasady, o których Wam dzisiaj powiem, dotyczą szkół biorących udział w elektronicznym naborze. Szkoły nieprowadzone przez powiat Poznań czy powiat poznański, szkoły prywatne, społeczne, mają swoje odrębne zasady rekrutacji. Z każdego powiatu możecie wybrać trzy szkoły. Możecie więc wybrać trzy szkoły w Poznaniu i dodatkowo trzy w powiecie poznańskim. Oczywiście możecie rekrutować się także do innych powiatów. Sytuacja w Poznaniu i powiecie poznańskim jest o tyle wyjątkowa, że razem prowadzą one rekrutację, czyli wszystkie szkoły wpisujecie w jednym wniosku. I te z Poznania, i te z powiatu poznańskiego. Zwróćcie uwagę na to, że limit, o którym mówię, dotyczy szkół. Możecie wybrać tylko trzy szkoły, ale dowolną liczbę klas. To znaczy, że w każdej szkole możecie wybrać nawet wszystkie klasy, które ma ona w swojej ofercie. Jeśli w ramach jednego zespołu szkół wybieracie dwie lub trzy szkoły, na przykład liceum i technikum, czy technikum i branżową szkołę, to z limitu trzech wykorzystujecie już dwie szkoły. Wyszukując szkoły dla siebie, warto oszacować swoje punkty rekrutacyjne. Możecie to zrobić na przykład przy pomocy kalkulatora punktów na stronie naboru. Swoje oszacowane punkty porównajcie z wynikami rekrutacji z poprzednich lat. Zestawienie wyników rekrutacji do szkół ponadpodstawowych znajdziecie na naszej stronie internetowej c d z d m kropka p l w zakładce dla uczniów szkół podstawowych o rekrutacji. Mam tu dla Was dwie ważne wskazówki. Zwróćcie uwagę nie tylko na minimum punktowe, ale także na medianę. I sprawdzajcie nie tylko wyniki z zeszłorocznej rekrutacji, ale także te z poprzednich lat. Te minima punktowe potrafią się bardzo różnić, dlatego warto patrzeć na medianę, która jest stabilniejsza. Pamiętajcie, znamy tylko wyniki rekrutacji z poprzednich lat. Nie wiemy, jak będą wyglądały w tym roku. A kiedy się dowiemy? No, po zakończeniu tegorocznej rekrutacji. Wybierając swoje trzy szkoły, zwróćcie uwagę na to, by choć jedną z nich mieć na liście taką, do której czujecie, że dostaniecie się na pewno. Wtedy nie będziecie się tak martwić o wyniki rekrutacji i o rekrutację uzupełniającą. Znając te podstawowe zasady, moglibyście w swoim wniosku ułożyć na przykład taką listę szkół i klas. Wybraliście trzy szkoły i po kilka klas w każdej z nich.
A tak to wygląda w praktyce, w takim realnym wniosku. Żeby jednak tę listę ułożyć mądrze, warto znać jeszcze cztery dodatkowe zasady. O zakwalifikowaniu się do danej klasy decyduje liczba punktów. Dostaniesz się tylko do jednej klasy w jednej szkole. Ważna jest kolejność, w jakiej ustawisz klasy w swoim wniosku, ponieważ dostaniesz się do pierwszej z nich, do której wystarczy Ci punktów. Ustaw więc klasy w kolejności od tych, na których zależy Ci najbardziej, po te, na których zależy Ci najmniej. Niektórym ta wiedza już wystarczy i w zasadzie tutaj mogliby skończyć oglądanie tego wideo. Inni jednak po usłyszeniu tych czterech zasad mają do nas jeszcze sporo pytań. Dlatego za chwilę przyjrzymy się tym czterem zasadom bardziej szczegółowo. Jak działa system? Wróćmy do Twojej listy szkół. System sprawdza ją od góry, od pierwszej pozycji, którą masz wskazaną w swoim wniosku. Jeżeli wystarczy Ci do niej punktów, to tam Cię zakwalifikuje i nie będzie sprawdzał dalej. No dobrze, a co jeśli się nie zakwalifikujesz do tej pierwszej? Przechodzi do kolejnej i sprawdza, czy tam wystarczyło Ci punktów. Jeśli nie, sprawdza dalej. Tak długo, aż gdzieś się nie zakwalifikujesz. A potem dalej już nie sprawdza. Wniosek? Dostaniesz się tylko do jednej klasy w jednej szkole. I dostaniesz się do pierwszej wskazanej w Twoim wniosku klasy, do której wystarczyło Ci punktów. No dobra, a co jeśli chciałam iść do klasy humanistycznej, a na tej czwartej pozycji miałam biolchem? Szczęśliwie Twój wniosek może być wypełniony zupełnie inaczej. Nie musisz układać swojej listy szkołami. Możesz pomieszać klasy z różnych szkół i na przykład na pierwszych miejscach ustawić klasy o profilu humanistycznym, a dopiero potem przejść do innych profili w wybranych szkołach. System będzie sprawdzał Twój wniosek od góry, więc jeżeli nie uda Ci się zakwalifikować do wymarzonej szkoły na wymarzony profil, to może uda się na ten wymarzony profil w szkole drugiego wyboru albo w szkole trzeciego wyboru. Wniosek? Ustaw klasy w kolejności od tych, na których zależy Ci najbardziej, po tych, na których zależy Ci najmniej. To Ty decydujesz. Twoja lista może wyglądać tak lub tak. To zależy, co jest dla Ciebie ważniejsze: dostać się do wymarzonej szkoły czy na wymarzony profil. <laughs> Możesz też zupełnie pomieszać szkoły i klasy. Zobacz, gdyby dla mnie priorytetem była rozszerzona matematyka, może w wymarzonej szkole dałabym najpierw matfiz i matgeo, potem w szkole drugiego wyboru matfiz, potem w szkole trzeciego wyboru matfiz i matinf, a potem ze szkoły pierwszego wyboru wybrała jeszcze biolchem czy klasę humanistyczną. Najważniejsze, by na Twojej liście klasy znajdowały się w kolejności, w jakiej chcesz do nich iść. Teraz już pewnie wszystko jasne.
A jednak i po tym wyjaśnieniu często pojawiają się pytania. Dotyczą one najczęściej czwartej zasady. O zakwalifikowaniu się do klasy decyduje liczba punktów. Pierwsze pytanie to czasem: dlaczego nie dostałam się do, dajmy na to, dziesiątego liceum, skoro kolega miał mniej punktów, a się dostał? Mam nadzieję, że dla Ciebie to już oczywiste, ale wyjaśnię tak pro forma. Wyobraź sobie taką sytuację. Środek lata, wakacje, piękna pogoda. Mama Kasi spotyka się z mamą Janka pod sklepem. Obie w uśmiechach. Są już po ogłoszeniu wyników rekrutacji. Mama Kasi mówi do mamy Janka: słuchaj, jestem taka szczęśliwa. Kasia dostała się do dziesiątki. Pojechała już na wakacje zadowolona. A mama Janka na to: gratulacje, mój Janek dostał się do szóstki. Wtedy nagle na twarzy mamy Kasi wychodzi drobne zwątpienie i mówi: ale jak to? Ile Janek miał punktów? Kasia nie dostała się do szóstki, a też miała ją na swojej liście. Mama Janka odpowiada z dumą: sto sześćdziesiąt cztery. Mama Kasi obruszona jeszcze bardziej. Kasia miała sto sześćdziesiąt pięć, czyli nawet więcej. Mam nadzieję, że dla Ciebie ta opisana sytuacja jest absurdalna i dobrze wiesz, dlaczego Kasia nie dostała się do szóstki. Patrząc na listę szkół we wniosku Kasi, można jasno stwierdzić, że widocznie Kasia wolała iść do dziesiątki i do niej się dostała, bo miała ją wyżej w swojej liście preferencji. Szóstkę wskazała na dalszej pozycji, więc system po zakwalifikowaniu Kasi do dziesiątki dalej już nawet nie sprawdzał, gdzie jeszcze wystarczyłoby jej punktów. No i jest jeszcze jedno pytanie, które słyszymy bardzo często. Czy ktoś, kto wskazał szkołę jako szkołę swojego pierwszego wyboru, ma większe szanse dostania się do niej niż ta osoba, która wskazała tę samą szkołę jako swój drugi lub trzeci wybór? Przeanalizujmy to znowu na przykładzie Kasi i Janka. Załóżmy jednak, że tym razem poszło im troszkę słabiej. Kasia zdobyła w rekrutacji sto pięćdziesiąt dziewięć punktów, a Janek sto sześćdziesiąt. Kasia na swojej liście preferencji na pierwszym miejscu dała klasę biologiczno-chemiczną w dziesiątce, a na drugim miejscu klasę biologiczno-chemiczną w szóstce. Janek na pierwszym miejscu dał klasę biologiczno-chemiczną w szóstce, a na drugim biologiczno-chemiczną w dziesiątce. Sprawdźmy, co dzieje się w myślach systemu rekrutacyjnego. System patrzy, czy Kasi wystarczyło punktów do klasy biologiczno-chemicznej w dziesiątce? Powiedzmy, że miała super farta i wydaje się, że załapała się właśnie na ostatnie miejsce w tej klasie, więc system rezerwuje jej tam miejsce.
Jednak przechodzi potem do wniosku rekrutacyjnego Janka. Sprawdza, czy wystarczyło mu punktów do klasy biologiczno-chemicznej w szóstce. Niestety, to sto sześćdziesiąt punktów okazało się niewystarczające i nie może go tam zakwalifikować. Sprawdza więc, co Janek miał na swojej drugiej pozycji. O, to klasa biologiczno-chemiczna w dziesiątce. Na ostatnim miejscu system widzi tam Kasię z jej stu pięćdziesięcioma dziewięcioma punktami. Co wtedy robi system? Na to ostatnie miejsce kwalifikuje Janka, ponieważ ma on większą liczbę punktów niż Kasia. Co się więc dalej dzieje we wniosku rekrutacyjnym Kasi? System sprawdza kolejną pozycję. Na jej drugiej pozycji była klasa biologiczno-chemiczna w szóstce. No i my wiemy już, że niestety tam nie wystarczyło jej punktów, skoro Janka sto sześćdziesiąt to było za mało. System nie zakwalifikuje więc tam Kasi i sprawdzi, co miała na trzeciej pozycji. Miejmy nadzieję, że wybrała jakąś szkołę awaryjną, do której wystarczy jej punktów. Jeśli jednak na tej ostatniej pozycji również miałaby klasę, do której punktów jej nie wystarczy, Kasia będzie musiała wziąć udział w rekrutacji uzupełniającej. Oczywiście ten cały proces myślenia systemu, który Wam opisałam, dzieje się tylko jakby w jego środku. Wy, jako kandydaci w rekrutacji, widzicie tylko efekt końcowy, czyli Kasia zobaczy, że nigdzie nie została zakwalifikowana, a Janek, że dostał się do klasy biologiczno-chemicznej w dziesiątce. Podsumowując, wypełniając swój wniosek rekrutacyjny i tworząc swoją listę szkół i klas, pamiętajcie o tych czterech zasadach. Dostajecie się tylko do jednej klasy w jednej szkole. O tym, do której klasy się dostaniecie, decyduje liczba punktów. Dostajecie się do pierwszej klasy z waszej listy, do której punktów Wam wystarczyło. I co z tego wynika? Układając swoją listę klas, pamiętajcie, by ułożyć ją od tych, do których najbardziej chcecie iść, po te, do których najmniej. Zapraszamy Was też na webinar, który organizujemy siedemnastego maja o godzinie dziesiątej. Opowiemy na nim ze szczegółami, jak przebiega proces rekrutacji i jak wypełnić elektronicznie wniosek. Jeśli oglądacie to wideo po siedemnastego maja, to już na pewno gdzieś na naszym kanale znajdziecie jego nagranie. Obserwujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów, a jeśli macie pytania, zostawiajcie je śmiało w komentarzach. Powodzenia w rekrutacji!